3 arm to koncept uniwersalnych ramion do równoważenia ciężaru szerokiego spektrum narzędzi, takich jak wiertarki, szlifierki, klucze pneumatyczne, nitownice, zgrzewarki, ekstrudery czy głowice pomiarowe.
Mamy okazję zaprezentować balansery nowej generacji ramiona 3 arm. Są to produkty, których celem jest odciążenie operatora od ciężaru używanego narzędzia, np. szlifierki, bądź też od wibracji, które powoduje to narzędzie.
Efektywny system regulacji obciążenia zero grawitacji umożliwia zastosowanie 3 arm do narzędzi w rozmaitych sektorach działalności. 3 arm jest rozwiązaniem zwiększającym wydajność stanowiska pracy, poprawia ergonomię i pozwala na zwiększenie ilości wykonywanych operacji.